Ambasadorka naturalności. Dlaczego akurat taką misję pani sobie wybrała w internecie?
Powiem szczerze, że niczego sobie nie wybierałam. Po prostu zaczęłam prowadzić swoje sociale, wierząc w to, że jestem trochę interesująca, a jak nie jestem trochę interesująca, to przynajmniej wierzyłam w to na początku, że to może kogoś zainteresować, bo jest trochę inne. Zawsze do tej pory, jak widziałam te wygładzone zdjęcia i te piękne, nienaturalne plenery za mną, znaczy nie za mną, tylko za osobami, które oglądam, to myślałam sobie bardzo źle o sobie. I pomyślałam sobie, że jak źle myślę o sobie, to jak zacznę tworzyć taki content, który da trochę kobietom tego, czego nie dały im inne, no to będzie fajniej. I to wyszło zupełnie naturalnie. Tak naprawdę bardzo szybko dostałam feedback, bardzo szybko dziewczyny zaczęły do mnie pisać, że mnie uwielbiają właśnie za to, że po raz pierwszy ktoś wyskoczył bez make-upu, uczesany, ale rano, nadając wieczorem, nie wiem, jakąś storkę o niczym albo i o czymś. I tak naprawdę takie były początki, czyli dostałam wsparcie od innych, a sama po prostu byłam trochę, no powiem szczerze, zmęczona, ale też i bardzo czułam w sobie gniew, bo ja jestem osobą, która w tej chwili ma 45 lat, a od wielu lat dostawałam też od mediów taki no, nie za dobry komentarz na temat swojego bycia i życia, że mogłabym lepiej, że mogłabym ładniej. Mnie to zawsze bardzo denerwowało, dlatego że zwykle albo takie komentarze dostawałam od na przykład młodszych chłopców, którzy po prostu robili, nie wiem, pracowali w jakiejś branży i dorabiali sobie, pisząc te dyrdy małe, albo też od dojrzałych kobiet, które najczęściej były matkami, babciami. I to też mnie drażniło bardzo, że ten zły przekaz dostawałam od takich ludzi, którzy tych kobiet, które dla mnie powinny, znaczy dla mnie były mądre, a jednak nie były.
Mhm. Często też słyszysz komentarze i czytasz zapewne na temat swojego wyglądu. I powiedz, no właśnie, i jak sobie z tym radzisz?
Cały czas.
Jest jakiś sposób magiczny?
Tak. Daję je w przestrzeń i potem jest dużo więcej komentarzy pozytywnych i jakoś z tym muszę żyć. Nie, prawda jest taka, że każdego to dotyka. Jeżeli ktoś powie, że nie dotyka go to, że na przykład, nie wiem, staro albo grubo, albo brzydko wygląda, to znaczy, że jest hipokrytą, bo to nie jest prawda. To nie jest tak, że ja jestem ze stali, że ja czuję się młoda i piękna przez cały czas, zwłaszcza wtedy, kiedy wstaję rano z łóżka. Więc do meritum. Wydaje mi się, że to jest kwestia tego, że my, kobiety generalnie, i o tym chciałabym mówić cały czas, zamiast się wspierać, się strasznie negujemy. Najczęściej jest tak, że zazwyczaj koleżanka powie koleżance, że tato się posunęła w wieku, a tato sobie zrobiła źle usta, a tato ma już takie brwi, że powinna coś z nimi zrobić. I to jest niezwykłe, że my, kobiety, które mamy taką mądrość i taką siłę w sobie i tak wiele możemy zdziałać, się na starcie po prostu disujemy i stwarzamy Niestety sytuację, w której wszystkie przegrywamy, bo jeżeli nie będziemy się budować, to na podstawie tego braku budowania siebie po prostu wyłażą z nas kompleksy. A jak ktoś ma duże kompleksy, to co ma w życiu osiągnąć, jak czuje, że jest nikim, tak? Więc wydaje mi się, że to jest, nie wiem, zrodziło się to u mnie organicznie, ale w tej chwili jestem bardzo zaangażowaną osobą i robię to niezmiernie często. Nawet ostatnio miałam taką sytuację, kiedy to naprawdę już nie wiem, już nic nie robię i dostaję komunikat od pani, że powinnam używać filtrów, po czym publikuję ten komunikat i pisze do mnie w wiadomości prywatnej pani, która sprzedaje biżuterię, którą reklamuję, jestem ambasadorką 2 lata tej biżuterii i postanowiliśmy sobie z marką Briu, że zrobimy taką akcję, że wyretuszujemy zdjęcie, ale troszeczkę, będzie widać zmarszczki. I proszę sobie wyobrazić, że ta pani ekspedientka, która sprzedaje tę biżuterię, dostaje może tak tygodniowo kilkanaście zapytań, dlaczego pani Koroniewska prezentuje waszą biżuterię i ma zmarszczki na czole. No to jest dla mnie coś niebywałego, że dochodzi do sytuacji, w których my kobiety same siebie ograniczamy. Mamy prawo być inne. Ja nie neguję absolutnie tych, którzy kochają operacje plastyczne. Nie neguję nikogo, kto wygląda inaczej niż ja, ale musimy pokochać siebie i musimy po prostu siebie wspierać, a nie negować. Dla mnie to było dla mnie tak głębokie przeżycie, że pomyślałam sobie, że zrobię z tego coś więcej na pewno, dlatego że nie pozwolę na to, żeby wsadzano nas w jakiekolwiek kanony. Mamy prawo być inne, mamy prawo podobać się mężczyznom. To nie jest tak, że tylko kobieta, która jest gładka, podoba się mężczyznom. I wydaje mi się, że skończmy po prostu z tym ocenianiem i zacznijmy robić mądrzejsze rzeczy niż tylko obgadywać się nawzajem.
No i tego między innymi dotyczy nasza gala, więc się wszystko świetnie składa.
Dokładnie tak.
Jeszcze jedno mam pytanie w nawiązaniu do tych marek, bo współpracujesz z wieloma firmami, które no, zdecydowały się po prostu i na współpracę z tobą wspierają kobiety takimi, jakimi są.
Tak. Wspierają. Tak, tak, tak. Na szczęście, na szczęście i to jest bardzo ważne, że też jak dobieram współpracę, bo też jestem jak telewizja, czyli mogę sobie dobierać współpracę i dobieram sobie na takiej zasadzie, że bardzo mi zależy na szacunku do kobiet, wszystkich kobiet, a nie tylko niektórych.
Właśnie.
I dla mnie te wszystkie kampanie, które często też robię przy okazji społeczne i tak dalej, docierają do ogromu kobiet nie dlatego, że raz na jakiś czas mówię, że jestem naturalna, tylko ci wszyscy, którzy mnie oglądają i potem nawet mnie nie oglądają i widzą na głównych stronach wszystkich możliwych portali mnie sauté, to widzą, że to nie jest nieprawda, że to jest prawda, że ja jestem taka zawsze, a nie tylko wtedy, kiedy jest taka potrzeba na rzecz kampanii.